Dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować N osiem N na własnym komputerze i połączyć się z bezpłatnym multimodalnym L L M-em, który analizuje nie tylko tekst, ale także obraz. Wszystko zrobimy, y, krok po kroku w Dockerze bez skomplikowanej konfiguracji. No dobra, krok pierwszy, co robimy, przechodzimy na repozytorium GitHub, nazywa się ono Self-Hosted A I Starter Kit. Mamy tutaj wyjaśnioną całą procedurę, w jaki sposób to zainstalować, co y, zawiera, czyli zawiera, zawiera Self-Hosted N osiem N, y, zawiera Ollamę, zawiera quad-, y, zawiera Qdrant i zawiera Post-, PostgreSQL. Tutaj mamy instrukcję, w jaki sposób to zrobić. Za chwileczkę pokażę Wam krok po kroku. Dobra, jeszcze bardzo ważna rzecz odnośnie instalacji. Jeżeli jesteśmy użytkownia-, użytkownikami systemu Windows i posiadamy NVIDIA G P U, to to jest nasza instrukcja. Natomiast jeżeli posiadamy A M D, to to jest nasza instrukcja. Dla użytkowników Maca Apple Silicon to jest nasza instrukcja i to akurat dotyczy mnie. Ja pokażę Wam, w jaki sposób instalować przy pomocy tej instrukcji. Dobra, pokażę Wam w tej chwili, jak to instalować. Klikamy sobie pierwszą komendę, czyli git clone. Akurat w moim przypadku mam już to zainstalowane, więc to nie zadziała, więc zaraz pokażę Wam, jak zainstalować, jak teraz wejść do katalogu. Czyli co teraz robimy? To robimy sobie C D. Jesteśmy w naszym katalogu i teraz musimy uruchomić Dockera, czyli Docker, docker compose up. OK, odpala nam się Docker. Ładują nam się kontenery. Zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. No dobra, wszystko mamy załadowane. W obrazach pojawił nam się Qdrant, Postgres, N osiem N i Ollama. Zaraz przejdziemy do dalszej części. No dobra, dla osób, które chcą zainstalować sobie Ollamę lokalnie, przechodzimy na stronę ollama kropka com, yy, i po prostu klikamy przycisk, yy, download. I teraz jakie są, yy, plusy i minusy? Zalet-, zaletą, yy, posiadania Ollamy lokalnie jest na pewno to, że jest o pięćdziesiąt procent szybsza, dlatego że wykorzystuje naturalny silnik, y, G P U. Y, lepiej wykorzystuje pamięć Maca, natomiast minus jest taki, że musimy dodatkowo, y, y, konfigurować Dockera jako, jako osobną instalację. I teraz jakie są zalety? Y, ja na przykład lubię mieć kompletny ekosystem, y, w Dockerze, więc, y, to jest dla mnie bardzo duża zaleta. Konfiguracji dodatkowej nie mamy żadnej, dlatego że działa od razu bez dodatkowych ustawień. E, I natomiast, e, wady, no na pewno jest odrobinę wolniejsza i, e, wymaga dodatkowych, e, zasobów Dockera, ale to jest, to jest w sumie dla mnie osobiście bardzo mała wada.
Dobra, mamy prawie wszystko, natomiast brakuje nam y, modelu L L M. Y, zainstalujemy sobie multimodal, czyli model, który obsługuje w inpucie zarówno tekst, jak i image. Wybieram sobie do tego celu Gemmę trzy. Parametry ma całkiem ok, okno kontekstowe sto dwadzieścia osiem tysięcy. Jak widzimy, w inpucie mamy tekst i image. I teraz dlaczego, dlaczego w taki sposób? Na pewno bardzo dużym, dużym plusem jest to, że potrafi odczytywać faktury, kwoty, daty, V A T, kontrahentów. Na pewno możemy sobie automatycznie księgować rachunki, przeglądać umowy, przerzucać przez naszą automatyzację dokumenty tożsamości, recepty. Możemy sobie oglądać wykresy, tabele, screenshoty i tak dalej. Na pewno, na pewno jest to bardzo, bardzo fajna rzecz, aby nasze automatyzacje testowe były, były bardziej rozbudowane i, i żebyśmy mieli więcej możliwości. Zaraz pokażę Wam, w jaki sposób to zainstalować. Dobra, krok numer jeden, jesteśmy przy Gemma trzy, wchodzimy sobie Gemma trzy Latest i klikamy kopiuj. Dobra, krok numer dwa, przechodzimy do naszego Dockera, wchodzimy do Containers, wybieramy nasze self-hosted, wchodzimy w Ollama, wchodzimy w exec i wpisujemy tak Ollama, pull i robimy Control V. I teraz ja oczywiście zainstalowałem to już wcześniej, dlatego, yy, dlatego nic dodatkowego mi się nie instaluje. Jeżeli wszystko zrobimy dobrze, to powinniśmy zobaczyć słowo sukces. Dobra, teraz czas na konfigurację naszego N osiem N. Wchodzimy do Containers, nasz self-hosted. Patrzymy, że N osiem N jest na localhoście pięćdziesiąt sześć siedemdziesiąt osiem, więc klikamy. Otwiera nam się nowa zakładka i teraz musimy zrobić sobie setup. Tutaj należy tylko wspomnieć, że ta instancja N osiem N nie jest w żaden sposób powiązana z naszą instancją, instancją w chmurze, jeżeli takową mamy. Tutaj po prostu wpisujemy sobie dowolny has-, dowolne hasło, dowolny e-mail i uzupełniamy jako zupełnie nowa instancja. Dobra, sprawdźmy teraz, czy wszystko działa poprawnie. Zbudujmy sobie szybko nowy workflow. Wybierzmy Ollama, Ollama Chat Model i sprawdźmy, czy mamy Gemmę. Mamy Gemmę. Wybieramy sobie Gemmę trzy Latest. No i wszystko nam działa tak, jak powinno.
A jeśli natomiast chcesz przyspieszyć swoją naukę automatyzacji, to mam dla Ciebie coś specjalnego. W Auto A I Hub znajdziesz kompletny kurs podstaw N osiem N, pięćdziesiąt lekcji w języku polskim, dostaniesz gotowe automatyzacje do pobrania podzielone na kategorie biznesowe z pełną instrukcją konfiguracji krok po kroku. A co najważniejsze, masz dostęp do dedykowanej sekcji pozyskiwania klientów, gdzie nauczysz się sprzedawać automatyzację, budować rentowny biznes. Zamiast szukać informacji po całym internecie, masz wszystko w jednym miejscu. Link znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia w kolejnym materiale.